Pojechałem Hyundaiem Insterem w podróż nad morze i okazało się, że sześćdziesiąt kilometrów przed Mrzeżynem nastąpiła awaria układu A C D C i szybkie ładowanie nie działa, bo się po dosłownie kilku sekundach wyłącza, a wolne ładowanie działa i odbywam właśnie chyba czwartą sesję ładowania, która trwa około dwie minuty i każde takie podłączenie, zanim wywali ładowanie, dodaje mi jeden procent baterii, więc z trzech procent zrobiłem już chyba sześć albo siedem procent baterii. Aktualnie czekam na auto zastępcze, ale z racji tego, że jest piątek, dwudziesta druga, już prawie dwudziesta trzecia, to auto zastępcze będzie w ciągu ośmiu godzin, czyli nad ranem, więc właśnie zarezerwowałem hotel, który jest w połowie drogi do serwisu. Jutro rano zostawiam auto w serwisie, odbieram auto zastępcze i tym autem zastępczym wracam do Warszawy. No i tyle z wyjazdu nad morze. Właśnie zakończyła się kolejna sesja ładowania, pstryknęło, wyłączyło się i tak właśnie kończy się moja przygoda z tym pięknym Hyundaiem Insterem w wersji Cross. Zostawcie follow.